Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku vloga Świat wokół nas. Tematem, który chciałbym poruszyć w dniu dzisiejszym, jest zagadnienie stosunków chińsko-japońskich w kontekście globalnych skutków pandemii koronawirusa. Japonia jest państwem, które odgrywa istotną rolę w chińskiej polityce zagranicznej. Dzieje się tak z bardzo wielu powodów. Są to powody i natury gospodarczej, ponieważ Japonia jest jedną z najistotniejszych gospodarek świata, dysponująca nowoczesnymi technologiami, sporym kapitałem, a to siłą rzeczy nadaje temu państwu odpowiednią rolę na arenie międzynarodowej. Odgrywa ona też bardzo istotną rolę w kontekście geopolitycznym. Musimy pamiętać, że Japonia stanowi niezwykle ważny element pasa wysp, które okalają Chiny od strony wschodu. Chiny, chcąc posiadać swobodny dostęp do Oceanu Spokojnego, no zawsze w jakiś sposób no, muszą jakoś ułożyć sobie stosunki z Japonią. Dlatego, powtarzając się niejako, no, stosunki właśnie z Japonią są dla Chin niezwykle ważne. W ostatnich latach układały się one, można powiedzieć, w najróżniejszy sposób. Od jesieni roku 2012 mieliśmy do czynienia z dość istotną eskalacją w stosunkach chińsko-japońskich. No, powodem tego była kwestia wysp Senkaku, jak nazywają je Japończycy, bądź Diaoyu, jak nazywają je Chińczycy. Przypomnę Państwu, że oba mocarstwa spierają się o te wyspy. Wykupienie tych wysp od prywatnych posiadaczy przez rząd japoński no, doprowadziło właśnie do eskalacji stosunków pomiędzy Pekinem i Tokio. Przez następnych kilka lat te stosunki były bardzo złe, dochodziło do pokazów siły ze strony wojsk chińskich, wojsk japońskich. Ale po roku 2017 można mówić o stopniowym uregulowaniu i pewnym ociepleniu w stosunkach pomiędzy Tokio i Pekinem. Z czego to wynikało? Wynikało to przede wszystkim ze zmian w polityce amerykańskiej. W styczniu 2017 roku prezydentem Stanów Zjednoczonych został Donald Trump.
Polityka Donalda Trumpa w stosunku do Japonii no, była i jest zresztą dalej pełna wielu paradoksów. No, z jednej strony amerykański przywódca chciałby no, dość bliskich stosunków z Japonią, szczególnie w kontekście zagrożenia chińskiego dla amerykańskiej potęgi. Z drugiej jednak strony, jak Państwo zapewne dobrze wiecie, Donald Trump poczynił wiele elementów, które pogorszyły przynajmniej w pewnym stopniu relacje amerykańsko-japońskie. No, po pierwsze było to wycofanie się Stanów Zjednoczonych z partnerstwa transpacyficznego, a udział globalnej amerykańskiej potęgi w tym projekcie no, odgrywał bardzo dużą rolę dla elit japońskich. Po drugie były to sprawy sporów handlowych pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Japonią. Donald Trump spory handlowe bowiem toczy nie tylko z Chińską Republiką Ludową, także z wieloma innymi państwami na arenie międzynarodowej, w tym również z Japonią. Te dwa elementy doprowadziły do tego, że po roku 2017 można mówić o jakimś relatywnym jednak resecie w stosunkach japońsko-chińskich. Japończycy, no, biorąc pod uwagę fakt, że być może na Stany Zjednoczone nie będą mogli w pełni liczyć, zaczęli stopniowo ocieplać te stosunki z Chinami. W ramach tego ocieplenia relacji wydarzyło się kilka dosyć istotnych rzeczy. Pod koniec roku 2018 Japonia oraz Chiny podpisały ze sobą szereg umów gospodarczych. No jedną z tych bardzo istotnych umów było wówczas taka niejako deklaracja o tym, że oba państwa będą traktować wzajemną umowę, wzajemne stosunki handlowe z pewnym uprzywilejowaniem. Szczególnie ważnym elementem procesu ocieplania relacji chińsko-japońskich było przyłączenie się Tokio do chińskiej inicjatywy regionalnego wszechstronnego partnerstwa gospodarczego, w skrócie RCEP. RCEP to jest, można powiedzieć, taka chińska wersja partnerstwa transpacyficznego, czyli tego, czego nie zrealizowali Amerykanie w wyniku wycofania Stanów Zjednoczonych przez Donalda Trumpa, wycofania się Donalda Trumpa w styczniu 2017 roku. No i właśnie rok 2019 no był takim, właśnie dzięki tej umowie był takim no ważnym elementem poprawy stosunków między Chinami i Japonią. Ale rok 2020 wydaje się, że bardzo wiele w tych relacjach zmieni i to ponownie na gorsze.
Pandemia koronawirusa uderzyła w Japonię. Uderzyła w nią pod względem medycznym, pod względem szczególnie gospodarczym i Tokio poniesie dość istotne straty w wyniku pojawienia się na swoim terytorium koronawirusa. No, skutki są tego takie, że pogarszyło to właśnie stosunki Japonii z Chinami. Pogorszyło je do tego stopnia, że władze japońskie ogłosiły powołanie takiego specjalnego funduszu, w ramach którego elity japońskie będą przekonywać japońskie przedsiębiorstwa inwestujące na terenie Chin do tego, żeby przeniosły one produkcję albo z powrotem do Japonii, albo do innych krajów świata. To jest powiedzmy jeden element. Poważnym pytaniem, które zadają sobie dzisiaj analitycy, jest na przykład jak właśnie pandemia koronawirusa, pogorszenie się stosunków chińsko-japońskich w wyniku tej pandemii, jakie to będzie miało skutki na chociażby właśnie członkostwo Japonii w RCEP, czy na przykład Japończycy nie będą podchodzili z większym sceptycyzmem co do członkostwa swojego kraju w tym formacie. Jeśli by Japonia wycofała się z tej formuły, no to będzie to bardzo poważny cios dla pozycji Chin na arenie międzynarodowej. No a RCEP to jest tylko jeden element. W ramach pewnego ocieplenia w ostatnich latach Japończycy też neutralnie, jeśli nawet nie do jakiegoś stopnia pozytywnie, zaczęli się odnosić do projektu chociażby Belt and Road. Czy tutaj ponownie pogorszenie stosunków pomiędzy Tokio a Pekinem nie doprowadzi do tego, że Japonia przyjmie bardziej, że tak powiem, negatywny stosunek do tej formuły chińskiej. Co jest jak najbardziej zrozumiałe, spory pomiędzy Chinami i Japonią są pozytywną wiadomością dla Stanów Zjednoczonych, które dzięki bardziej krytycznej postawie Japonii wobec regionalnej i globalnej polityki chińskiej może próbować jakoś, prawda, kontrować różne chińskie działania. Należy śledzić, jak będą się rozwijały stosunki chińsko-japońskie, ponieważ ocieplenie pomiędzy tymi mocarstwami w poprzednich latach bardzo poprawiało pozycję Chin w regionie, poprawiało pozycję Chin na świecie. Jeśli ponownie te stosunki zostaną zantagonizowane, no Chiny mogą mieć dosyć poważny problem. Dziękuję Państwu.